Siemano guys, z tej strony VyKU. Na początku chciałbym was bardzo przeprosić za to, że nie było tak długo filmów na kanale. Mianowicie robiłem format, no i nie, nie miałem tak y, ogarniętego komputera jeszcze, dopiero teraz mi się udało ogarnąć. Poza tym nie było z czego nagrywać. Teraz jest X-Lite, gramy sobie na X-Lite. Pozdrawiam tutaj ekipę Don't. Ogólnie spoko, spoko. No i co? Ogólnie to z- zarąbiście, że ten, wbijacie tyle lajków, to jest masakra. A teraz challenge na ten filmik. Nie macie psychy wbić trzydzieści lajków, nie macie psychy. No to co? Zapraszam was do oglądania. Yo! O, tutaj jeszcze Kizero. Yo.
Yy, no z teamami jakimiś. Wy jesteście obok N D C, to chodźcie tu, pomóżcie.
Daj mi tego koksa, Kamcio.
No i zakoblowali mnie w klatce.
No.
O, czekaj, ej, pomóżmy mu najpierw.
No, daj mi, daj mi.
Masz, bo mi wyrzuci zaraz.
No.
Ej, no pomóżmy Bungiemu.
Czekaj, cicho.
Daj mi, daj mi tego koksa.
Ja jestem w stałym kubie.
Tam w Kubie.
Ej, daj mi koksa.
No, masz.
Kubie waszym czy którym?
Nie ma.
Czekajcie, ja wam
Nasz.
No wziąłeś, wziąłeś tego koksa.
Ale nie rzucę ci teraz schowka.
Ma ktoś tam homa? Nie wiem jak się tepnę tam.
Ja...
Kamcio, mogę już?
Do mnie, do mnie się tepać. Już zaraz mogę przyjmować.
Kamcio.
Weź mi rzuć jeszcze jednego koksa, bo nie mam.
No, wbijać, no.
Kizi, tepaj się.
Tepa. Jak ty masz nick?
Gdzie jest drugi?
Tylko napisałem.
A to ty. Bijcie go. Kto zadał?
Rozbity iPhone sześć?
Ten prop coś tam.
Oczywiście.
Chciał koksa, jeszcze zginął.
No bo ja mówię, że daj mi koksa, a ten mi nie daje dalej.
Mam jednego.
Chodź tu.
Ja już mam jednego koksa.
No ale tamten jak go on ma?
Bij się, Kamcio.
L zero coś.
Są beczki tu?
Ja nie zadaję damage'a, ty.
Kurwa, ja nie mam pereł.
A i on wychodzi.
Ale to nie na kubie.
Uciekł sobie, Kamcio.
Tam.
Tu.
Koksa.
Masz jakieś bloki?
Biego.
No, kobla.
Czekajcie.
Biego.
Jest tu, bije go.
Weź tą wodę zabierz.
Ostatnio koksa.
Lagi. Jakieś lagi są.
No. Nie wchodzą w ogóle.
To jest. Biją cię. Masz szafkę?
Ten wziął wodę.
Co to zmieniałem?
Macie.
Nie mogę wyjść do góry.
Ty, za... Zaobserwował mnie ich znowu, to ja sobie wejdę.
Wyrzuci, wyrzucili mnie.
Aha, no to lipa, ty.
To orać na spawn?
No.
Nie da się ukośnik spawn.
Eee,
A uciekamy na drzewkarę?
Można na spawn.
Nie no, możemy się chyba tu pobić jeszcze.
Czekajcie, ty.
Na jednego koksa.
Ja oram na spawna.
Ale ty, bierzcie owca, ale tu jest dużo itemów.
A jak mamy stąd uciec?
Ukośnik spawn, debilu.
Nie działa.
Działa!
Bo P V P nie działa.
Ej, pilnujcie mnie, pilnujcie mnie, pilnujcie mnie, pilnujcie mnie.
Tepam na spawna.
Mam laga, mam laga.
Ej, założyliście gildię?
Nie tepaj się, tylko pomóż mi.
Tak, założyliśmy gildię, bijemy cię teraz.
Poczekaj.
Bierzcie tego owca całego.
Gdzie wy się bijecie na Kubie?
Nie.
No tak jakby.
Jak chcesz to przyjść, siedemset minus sześćset.
Dobra, dawajcie spawn. Dawajcie spawn.
To chodźcie od, od tej gildii do nas.
No już.
Szybko, Kamcio, nie wiem, lognie albo coś, bo on wychodzi.
Dawać.
On nudny.
Kurwa, teraz mi pizga w monitor słońce.
Ja już się...
No i ciul, i nie...
Ej, nice.
Liznął.
Ej, tepajcie
Kamcio, ja nie ucieknę.
Dawaj, dawaj.
się do mnie, tepajcie się do mnie, bo ja już tam się tepam, do Kuba.
Ale my się tu bijemy, ty.
On se kita wziął, kurwa?
Jestem w tym kubie, gdzie jesteście?
Na górze.
No.
Broń cię. Obsa miał. Zakobluję to bardziej.
Nie idź za nim.
Ta, zaobsował mnie.
Dobra, bigo, on ma kaplicę.
No on ucieknie.
Ja je...
To jest...
Dobra, kratkę mam z nim.
No walcz, jak nie ma seta tam na górze tylko.
Jak on wyskoczył, co? Na do kurwa.
Dobra, ja C Q obsa.
No ja też biorę tu.
Kurwa, sorry.
Czekaj.
Dobra, ładuj spawn, ładuj spawn.
No dole jest. Bania mu jeba.
Gdzie, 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 gdzie? E.
Na górze.
Jestem na górze.
Ale w, no w środku tutaj.
Mnie tepło.
Wszystko mu jebie.
Widzę, widzę.
Ry jest, jestem, już biegł do mnie, nice!
Zero.
Loving everything you are. Your eyes alone are the bright.